Musisz wiedzieć, ciociu, że nie jem mięsa, nie palę, nie piję alkoholu i nie biorę narkotyków. Jestem emo.
Niesamowite! Nie!
Często o tym mówimy, a także często Państwo pytają, dlaczego u nas występuje więcej mężczyzn. Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Do miasta, które... Co? Dzięki!
Proszę Państwa, teraz będzie film o dwóch takich, co wyrzucają wersalkę. Całkiem dobrą jeszcze, no po małym przebiegu, trzydziestoletnia co prawda ta wersalka, ale mogłaby jeszcze służyć parę lat.
Parę lat mogłaby jeszcze służyć, no i, i zobaczymy.
Nie, rozkręcimy ją.
Nie, rozkręcą jednak.
Bo no bo przecież jak odbije i okno wypierdzieli?
Pierdzieli okno.
Musieliby my bardzo szybko, a nie, na auto nie.
Ne, no na.
Nie.
Ja, ja opowiadał od razu, żeby się kieszką rozbić.
Cofasz minut? Dasz radę?
Bo się wam zaklinowało teraz. Dobro, a ziobro. Państwa o dwóch takich.
Pełna pytna tam.
Proszę Państwa, ponownie o dwóch takich, co porządną trzydziestoletnią wersalkę wyrzucają.
No. Powiedziałem. Powiedziałem. Kurwa, my to źle. No i to jest właśnie efekt.
Jeżeli spożywamy alkohol, nie pijemy.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
O ty skurwysynu, urwiesz mi od internetu.
Nie weszłaś. Nie weszłaś.
Dlaczegoś to urwał? Gnoju jeden ty.
Jestem hardcorem.
Ty pojebany człowieku.
Jestem kaskaderem. Robię w Hollywoodzie. Mam na to certyfikaty cztery.
Nie wszedł.
Wszedłem.
Państwa, Paweł będzie skakał, tutaj mamy <laughs> z metr pięćdziesiąt. Kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa wysoko. <laughs> Na bolidzie może z bliska zobaczycie jego stan techniczny. Zajebisty, kurwa. Sprzedaż, kurwa, dzwońcie pod zero siedemset, py pytacie o, pytajcie o bolida. Kurwa, szybkę, że ma plułasz. No proszę państwa, same Shimanochy, nie?
No.
O, kurwa, stan idealny. Dobra, lakierek nowy, kurwa, i pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo. Dawaj, Maniek. Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Ej, kierownica się skrzywiła.
Chuj z kierownicą, dawaj.
Nie, kurwa, chciałem to. Ła, kurwa, rzeczywiście! Kurwa! Ała, to wszystko boli. Ała! Ała, kurwa! Ała! Ała!
O kurwa! Co ty żeś odjebał? <laughs> To połóż.
Na Gran Canarii nadszedł kolejny wieczór. Cała rodzina Henryka czeka na kolację. Beata miała przygotować swoją specjalność.
Przygotowałam pyszną kolację po to, żeby było nam lepiej, żebyśmy mogli żyć wszyscy razem w zgodzie, no i w przyjaźni. Mam nadzieję, że wszystko zapomnimy, co się do tej pory działo i będzie już teraz dobrze.
Nie to zrobiłaś.
Nie, w ogóle jak ty pięknie wyglądasz.
To jest...
Oj, no właśnie.
Dziękuję. A tak w ogóle to to jest y, mój, mój specjał.
Cudownie.
Jeż, mięsny jeż, który jest po prostu przesłodki. Tu ma oczka, tu ma buźkę, no po prostu wszyscy moi znajomi to uwielbiają.
Mięsny jeż to moje ulubione danie. Zawsze kiedy przyrządzamy go z Beatką, śpiewamy mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjesz, ty go zjesz.
Tego jeża jedzono u nas w domu od pokoleń. Robiła go moja babcia, robiła go moja mama. Teraz robię go ja. Chciałam, żeby wszystkim smakował i zbliżył nas do siebie.
No pięknie.
Sam tłuszcz. Mam na nadzieję, że wam będzie smakowało.
Ale nie przesadzaj. Dziewczyna się starała. Zobacz, ile tu pracy włożyła.
Ale wiecie co, poczekajcie, jeszcze przyniosę piwko do ucze uczczenia całej sytuacji.
Tak? No super, super.
Kiedy zobaczyłam tego mięsnego jeża, poczułam obrzydzenie. Wielki talerz pełen tłuszczu i cholesterolu.
Mhm.
Tłuste to tak.
Ale tam nie przesadzaj, tłuste paróweczki są, szyneczka, wszystko tak pięknie zrobione, świeżutkie.
Mnie się podoba.
Mm, no pewnie, że tak, pachnie aż. Moja żona robiła zawsze jakieś sałatki, a ten mięsny jeż to był konkretny posiłek. Brakowało tego w tym domu od dawna.
Proszę.
Dziękuję ci bardzo, no jest piweczko, jest ładnie.
Proszę, kochanie, też dla ciebie piwko.
Dziękuję.
Masz, Manuela, szklankę.
No super.
Beatko, ty nie pijesz?
Nie, my dzisiaj so, my z Manuelą dzisiaj soczek.
Teraz już kończymy z turystami. Mamy siedem odpowiedzi i zajmujemy się zupełnie czym innym. Czym, bo zaraz się to okaże. Więcej niż jedno zwierzę to...
Owca?
Jeszcze raz. Więcej niż jedno zwierzę to...
Lama.
Lama. No nie, no to